Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach zapowiedź pierwszego rozdziału Project Eden's Garden. Moi drodzy, doczekaliśmy się, co prawda nie samego jeszcze pierwszego rozdziału, ale zapowiedzi jego. I od razu wam mogę powiedzieć, żeby nie przedłużać najważniejszej informacji, która pewnie interesuje każdego, kto kliknął na ten filmik, 20 grudnia tego roku 2024. Oczywiście seria na kanale będzie. No a teraz zobaczmy trailer, bo tak naprawdę zerknąłem tylko na datę, nie chciałem sobie jeszcze spoilerować, to jest moje pierwsze wrażenie trailera z wami. No i zobaczymy, na początku może obejrzyjmy sobie tak pierwsze reakcje, a potem ewentualnie sobie popauzujemy i zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego się dzieje. Ja generalnie sporo nie pamiętam i prawdopodobnie do 20 grudnia dostaniecie jeszcze jeden materiał dotyczący Eden's Garden, który będzie taką małą pigułką tego, co się działo w prologu, żeby każdy mógł wejść fajnie w rozdział pierwszy, bo ja też mało pamiętam. To już minęły praktycznie 2 lata. Będą 2 lata właśnie chyba w grudniu. 16 grudnia chyba wyszedł 2022 roku prolog, który był spory, ale jednak. Zaczynamy.
It's been a while. Let's see what they are up to now.
Minęło sporo czasu. Zobaczmy, co teraz kombinują. Team Eden's Garden prezentuje. Damon tam było na kamerce. W jakimś Five Nights at Freddy's trochę, co?
Well, that was amusing.
Cóż, to było zabawne.
However, the students have only had an appetizer of what's to come.
Ale uczniowie dopiero zjedli appetizer tego, co się stanie. Dostali appetizer tego, co się stanie. Tozu. To jeszcze pamiętam. Nie pamiętam, czy się nazywa ta, co mu pomagała. Bardzo ładnie to wygląda. Wygląda, że to jest to. 3, 2, 1, ciągnij! Nie ma co się spinać, mam propozycję. Uch. Crispy, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo ładnie. Jabłuszko. Co do? Czy ten koleś zapomniał... Chwila, tutaj muszę niestety... Dobra, może zaraz to doglądamy. Okej, jest coś ala... Uuu, jakie gierki. To było coś jak maszyna w monosklepie.
Let's just stay calm, okay?
Uspokójmy się, dobrze?
Making peace with... Is that what you call peace? Being at the mercy of some dickhead silent observer?
To nazywasz spokojem? Bycie na łasce jakichś obserwatorów?
Person who betrayed everyone's trust.
Don't waste my time.
But I'd rather be suspected than be the reason this trial comes to a standstill.
Obviously, the case.
That person is...
Czy Venona wtrąciła się...
Now then, the roles are filled and the stage is set.
A więc role zostały zapełnione, a scena ustawiona.
My question is,
Moje pytanie brzmi:
are you ready?
czy jesteście gotowi? O, kurde, ciarki trochę przeszły. Project Eden's Garden prezentuje chapter pierwszy, prawda? Beneath the Veil of Hypocrisy. Czyli pod całunem 20 grudnia. Pod całunem hipokryzji. Bardzo różnorako można zrozumieć ten tytuł. No dobra, przeanalizujmy sobie. Wygląda bardzo dobrze ten trailer, nie ma co się oszukiwać, jest taki, że aż ciarki przychodzą. No ale mieli też bardzo dużo czasu. Ja ogólnie powiem już teraz i to jest coś, co warto zaznaczyć na początku tego trailera i takiej mikroanalizy, postaram się nie zająć dużo czasu. Generalnie powiem tak, nie powiem, że hype mi opadł, ale generalnie podchodzę do projektu już raczej jako coś, co jak jest, to się bardzo cieszę, ale jak nie ma, to nie czekam. To nie jest coś takiego, że odhaczam kolejne dni, to nie jest tak, że teraz na 20 grudnia czekam ogromnie, ale z chęcią ogromną zagram. Żeby było jasne, takie moje jest podejście do sprawy. Tutaj tak. No co, widzimy kamery. Widzimy kamerę, hallway. To, co mnie ciekawi, to jak się nazywa to miejsce. Jego skrót to IGNRC. Nie wiem, dlaczego mi się z Ignorance skojarzyło, ale no to jest jakiś hall. Nie, to jest pierwsza zagadka tego wszystkiego. I mam przynajmniej 24 kamery swoją drogą. 32. Korytarz A1. 35. Farmacji, czyli będziemy mieli dostęp prawdopodobnie dosyć szybki do budynku, w którym są, do takiej przychodni. Tutaj. To, co mnie zastanawia, to widzieliśmy urywki z procesu. Tam było na górze trial pierwszy. Czy to jest spoiler, kto przeżyje? Jeżeli tak, to przyznaję, że trochę dziwna praktyka, jeżeli chodzi o, nie wiem, budowanie hype'u, ale okej. Tutaj wszystkie przebitki i zasady. To było zabawne.
Well, that was amusing. However, the student
Ale tak, to już widzieliśmy. To bardzo fajne stworzenie Tozu, <laughs> nazwijmy to tak. Zresztą to jest Adam, no to stworzenie tej... Nie pamiętam, jak się ta pantera nazywa. Która, czy co to było? Puma, czy cokolwiek, co pomagało, co było z tym karabinem. To tutaj zastanawiam się, o co tutaj chodzi. To będzie początek jakiegoś odkrycia ciała, to wygląda, jakby to było w pełnym 3D zrobione. Bardzo ładnie to wygląda. O, to tutaj naprawdę ta scena wygląda jak z jakiejś pełnoprawnej gry. Wygląda to, że to tyle. 3, 2, 1. Pul, ciągnij. Nie ma co się spinać. Mam propozycję. Piękne. To jak to z pianinkiem współgra, to jest chef kiss.
Okej. Co jest? Czy ten koleś zapomniał mojego imienia? Ulysses. Ulysses, totalna diva tej serii. Totalna diva. To, o ile dobrze pamiętam, a chyba dobrze pamiętam, to jest mój numer 1 po prologu. Dalej podtrzymuję. Jeżeli nie jest numer 1, bo możliwe, że tam jeszcze Wolfgang czy Damon walczyli, to tak czy siak bardzo lubię Ulyssesa i myślę, że to będzie postać, której będę mocno kibicował przez całą serię. Rebirth Strategy Leadership. Czekajcie, to jest chyba Free Time Event z Venoną, jeżeli dobrze widzę. Z tego co pamiętam, w szkole niedźwiedzie tatuaże są zazwyczaj symbolem strategii odrodzenia liderstwa. Niedźwiedzie symbolizują strategię, racja? Okej, to prezenty są, czyli będzie system normalnych prezentów, które będą jeszcze, patrzcie, że pokazywały na przykład, że kawałek ciasta nie jest lubiany przez Venonę, przez Ingrid oraz przez, o Jezu, ona była świetna, Nadia się nazywa Grace, bodajże. To jest niesamowite, że po takim czasie pamiętam, bo ja tak naprawdę poza tym, co graliśmy 2 lata temu, nie miałem żadnej styczności prawie z projektem. Coś tam śledziłem, wiadomo, ale jestem zadowolony ze swojej pamięci co do tego. Czy chciałbyś dać Wolfgangowi prezent? Boże, to przeważa moje oczekiwania. Tutaj mamy maszynę, coś w stylu tej, której takiej graczowej maszyny do losowania prezentów z pierwszej rompy chociażby, czy z drugiej, czy z V3. Zen Garden. Tutaj jakaś nowa minigierka, która przypomina trochę, nie wiem jak się dokładnie nazywa te gry, ale im więcej się odbija i im dłużej jakby piłka jest w grze, tym lepiej. To jest ogród, który widzieliśmy już. No i to jest oczywiście ten przedsionek.
Let's just stay calm, okay?
Uspokójmy się, dobrze?
Making peace.
Uspokojenie się w naszej sytuacji jest pierwszym krokiem do ogarnięcia jej. Diana jak zwykle bardzo, bardzo taka pokojowa i próbująca wszystko ułożyć w całość.
Let's just stay calm, okay? Making peace with... Is that what you call peace?
To nazywasz spokojem? Bycie na łasce jakiegoś pojebanego, cichego obserwatora?
Being at the mercy of some
Boże, Grace, przysięgam, jak Grace zginie, to umrze część mnie.
dickhead silent observer?
Osoba, która zdradziła zaufanie wszystkich, czy to naprawdę są ujęcia z procesu? Niemożliwe, żeby to zrobili. W sensie nie rozumiem zupełnie dawania ujęć z procesu w trailerze. Jeżeli to jest ujęcie z prawdziwego procesu, to przysięgam, nie rozumiem tego po prostu.
Who betrayed everyone's trust.
To tablet był jako dowód w ogóle. Venona, Argue. Co tu było napisane tylko?
Mercy of some dickhead silent
Zdążę zobaczyć? Czekajcie, może schowam napisy już teraz na ten segment.
observer?
To tablet jest jako True Bullet.
Who betrayed Everyone's
Jeżeli chcemy rozwiązać tę sprawę, potrzebujemy pewnego dowodu.
Don't waste my time.
O.
But I'd rather
Jakaś mingierka, to mi umknęło, no jak oglądaliśmy.
be suspected than be the reason this trial
Wolę być podejrzewany niż być powodem, dla którego proces się zatrzymuje. Fajnie. Fajne to daje na żona, na jego klimat spojrzenie, bo on chyba będzie taką osobą, która będzie chciała za wszelką cenę pomóc grupie. Tak jak w sumie podejrzewaliśmy.
comes to a standstill.
Obviously, the case.
That
Oczywiście, ta sprawa. Tozu tablet. Ta osoba to...
person is.
Jest i Tozu. Coś na przebitkę, no wiadomo, że nie pokazaliby ofiary, prawda, ale chwila, tutaj w sumie widać... No, można by było wywnioskować, kogo widać, kogo nie, ale naprawdę. To wyglądało jak kobieca noga. I zakrwawiony nóż, jako klasyk. I tutaj już raczej klasyk. No słuchajcie.
Now then, the roles are filled and the stage is set.
Tu symbol widoczny.
My question is, are you ready?
Fajnie to brzmi. Bardzo fajnie. Słuchajcie, ja nie będę się skupiał na obawach dotyczących projektu. Bardzo się cieszę, że pierwszy rozdział jest już pewniakiem. Myślę, że jak jest data i jak tyle przekładali różne ogłoszenia związane z tym, to dostaniemy rzeczywiście ten projekt. Możecie spodziewać się pełnej serii bardzo szybko, codzienne odcinki będą, może nawet się skuszę, żeby pierwszego dnia wstawić dwa odcinki, ale będzie to seria, która będzie się pojawiała codziennie w około 30-40 minutowych odcinkach. Jeżeli chodzi o to, proces będzie prawdopodobnie rozbity, przepraszam, śledztwo na dwa, chciałbym w jednym, ale pewnie dwa odcinki, a proces, no nie wiem, pewnie 4-5, od razu zapowiadając. Będą angielskie opisy, mówię to po polsku, więc powinienem to raczej powiedzieć po angielsku, ale to będę już, powiedzmy, dokładał sobie sam. Postaram się przynajmniej, żeby były, bo wiem, że to jest sporo roboty, szczególnie kiedy zacząłem gadać, teoretyzować, to no bywa to ciężkie, samo robienie napisów jest też bardzo czasochłonne, ale postaram się znaleźć na to czas, bo wiem, że to jest seria, która na pewno może dotrzeć dalej, ale chciałbym też na koniec tego materiału dać krótki apel. Pamiętajcie, że Project Eden's Garden jest na pewno ciekawym i fajnie zapowiadającym się projektem, ale wychodzi dopiero pierwszy rozdział. Doceniajmy też mniejsze fanruny, doceniajmy też fanruny, które wychodzą cały czas, wyszły całe, są tworzone i takie jak na przykład nawet nie do końca przeze mnie lubiana Dziko Rompa, bo to jest prawdziwy kunszt. Tutaj wszystko wygląda świetnie, ale ja będę zadowolony, kiedy zobaczę napisy końcowe szóstego rozdziału. A póki co podchodzę do tego ze zdrowym rozsądkiem i z dużą dozą ekscytacji. Dajcie znać, co wy sądzicie, czy wypatrzyliście coś jeszcze ciekawego na tym trailerze. Pamiętajcie o tym, żeby dać suba, żeby 20 grudnia albo 21, zależy od której wyjdzie gra, jeżeli wyjdzie z rana, to na pewno 20 grudnia, jak nie, to 21 grudnia być na start serii na tym kanale. Wszystko będzie tłumaczone, chyba będzie język polski, więc może nawet to tłumaczenie nie będzie musiało być, ale będziecie mogli zobaczyć moje wrażenia, moje odczucia, wszystko będę przychodził przy was po raz pierwszy, a do tego czasu oprócz subskrypcji zachęcam również do śledzenia Discorda, na którym będziemy dyskutować sobie i teoretyzować o tym oraz o wszystkich innych seriach rompowych, a także nie. Dołączajcie koniecznie, link macie w opisie. Zapraszam na Twitcha, streamuję codziennie o 17, więc warto wpadać i po prostu śledzić mój kanał. No i cóż, tyle. To tyle, moi drodzy. Już niedługo, za niecały miesiąc spotkamy się i walczymy o prawdę. Walczymy o prawdę w edeńskim ogrodzie. Także dziękuję wam pięknie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia już w najbliższym odcinku. Hej, papa!